Cześć! Wróciliście po kolejną garść aktualności? Nie mogliście trafić lepiej. Oto co dziś w programie. Poznacie ofertę wypoczynkową na naszym pięknym terenie. Odwiedzimy inne niż ostatnio lokale w mieście. Dowiecie się również, co słychać w świecie mrągowskiego sportu. Zostańcie z nami. Świat podnosi się po wielkim kataklizmie, zmuszającym nas do zaopatrywania się w makarony, konserwy i papier toaletowy. Na nowo zostają otwarte siłownie i kluby sportowe, a ludzie aktywni ruszyli z ofertą dla ludzi aktywnych. W Mrągowie rozpoczynają się m.in. zajęcia z samoobrony, MMA i kickboxingu. Zobaczcie, kto zaprosił nas na pierwsze treningi po hibernacji.
Dzień dobry, Wojciech Sienkiewicz, MFM TV. Znajdujemy się dzisiaj w Mrągowskim Klubie Aikido.
Dzień dobry, Rafał Łukaszewski. Jestem głównym instruktorem w Mrągowskim Klubie Aikido.
No i zobaczymy, co pan potrafi.
Jak widać, po przerwie związanej z epidemią wróciliśmy ponownie do treningów. Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na naszego fanpage'a Mrągowskiego Klubu Aikido i Samoobrony.
Po dobrym treningu warto byłoby coś zjeść. W poprzednich aktualnościach pokazaliśmy Wam część funkcjonujących lokali w mieście, a dziś przyjrzymy się kolejnym.
Jakie jest Wasze najlepsze danie w karcie?
Nasze najlepsze danie w karcie to lasagna, którą bardzo polecam, bo jest naszym specjałem.
Zapraszam na najlepsze pierogi ręcznie lepione w mieście oraz tartę placuszki ziemniaczane.
Najlepsza pozycja w naszej karcie to zdecydowanie ryba codziennie świeża, codziennie świeże jeziorne ryby ze świetnymi sezonowymi dodatkami. Polecam, zapraszam.
Kawiarnia, lodziarnia Iglo poleca lody niemalże we wszystkich postaciach i kawę.
Zapraszamy do Chaty Mazurskiej na sandacza w sosie kurkowym lub bez.
Restauracja Mercato poleca krewetki tygrysie na podgrzewanym kamieniu wulkanicznym z peperoncino i czosnkiem.
Naszym sztandarowym daniem zdecydowanie jest podwędzany tatar wołowy. Dodatkiem jest oliwa z zielonego szczypioru, chips z parmezanu, tarkowane żółtko oraz musztarda francuska. Polecamy również pyszne lemoniady na bazie świeżych owoców oraz nasze własnej roboty nalewki.
Restauracja Kotwica poleca steki na kamieniu, burgery i żeberka.
W Mrągowie przy ulicy Warszawskiej otworzył się również pierwszy punkt, w którym będziecie mogli kupić jedzenie na wagę. A nosi on nazwę Jedzenie jak marzenie. Zbliżają się wakacje, czas rozrywki i swawoli. Zobaczcie, gdzie możecie zabrać swoje pociechy w Mrągowie.
Przez całe lato, od poniedziałku do piątku, każdy poszukiwacz przygód w wieku od 6 do 12 roku życia przeżyje niezapomniane chwile na fali jeziora Czos. W muzeum odkryje, że World of Tanks to nie tylko gra, a dzięki Kłady Mrągowo wcieli się w rajdowca, strzelca lub detektywa. I w końcu poczuje się jak prawdziwy kowboj w miasteczku westernowym Mrągowille. Półkolonie mrągowskie rozpoczynają się 28 czerwca. Szukajcie więcej informacji na stronie i fanpage'u Sail Show.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego jesteśmy w tym samym miejscu. Ponieważ to właśnie tu, w sobotę, odbyły się wyścigi MTB Milko Mazury.
Wspólnie z kilkudziesięcioma kolarzami przemierzymy mazurskie bezdroża rekreacyjnie, ale też będzie to fajny trening, dystanse konkretne, bo sięgające aż 100 km. No i tym samym akcja Rowerowe Mazury rozpoczyna sezon rowerowy na Mazurach właśnie rozgrzewką z Milko Mazury MTB. Dość późno rozpocznie się w tym roku sezon Milko Mazury MTB, ale na szczęście rozpocznie się, a sezon zaczniemy już 25 i 26 lipca w Pasymiu. Wielkie otwarcie wyścigów Milko Mazury MTB. Poza tym 8 etapów w ramach całego cyklu plus Mistrzostwa Polski w kolarstwie górskim, które odbędą się w Mrągowie w dniach 14-16 sierpień. Impreza w tym roku wraca na Górę Czterech Wiatrów. Tam przygotujemy świetną techniczną, ale też i bardzo wymagającą trasę, w związku z czym wracamy do gry.
Jak sami widzicie, w Mrągowie się dzieje. Dziękujemy, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnych aktualnościach. Ciao!
Cześć! Coraz więcej turystów odwiedza nasze miasto. Zadałem im kilka pytań. Sprawdźcie, jak odpowiadali i jaką wiedzę mają na temat naszego miasta. A co kojarzy się dla Pani z Mrągowem?
Tak, piknik country.
Przede wszystkim jeziora.
Z miłym wypadem.
Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa.
Nie no, ryby jakieś dobre na przykład?
Country.
Mrągowski ogród naturalny. Znany na całym świecie.
No z piknikiem country chyba. Najbardziej.
Z jeziorem, z jachtami, tak. A wie pan, jakie to jezioro? Nie, nie wiem.
To chyba śniardwy to nie są, nie? Powiem ci szczerze, że nie mam pojęcia.
Mrągowskie.
Czos.
Czos. Czos. Czos.
Czos.
Czos. Która łapa niedźwiedzia jest w herbie naszego miasta?
Mrągowa? Lewa.
Ale to będzie przednia, tylnia?
Przednia.
Bardzo dobrze.
Prawa łapa niedźwiedzia.
Na pewno?
Na pewno.
A jest to przednia czy tylnia?
O, patrz. Przednia chyba.
To jest chyba ten niedźwiedź, który w Kętrzynie tam, <laughs> ale nie wiem, czy to jest lewa czy prawa, nie mam pojęcia.
Wie pani, co znajduje się w naszym herbie miasta?
Niestety jeszcze nie.
Ktoś tu powiedział chyba, że niedźwiedzia, no.
No ale która to jest? Przednia, tylnia?
Prawa, Prawa.
Prawa. A przednia, tylnia?
Przednia.
Przednia.
Prawa, przednia.
Nie, nie wiemy, nie. Nie. Do Mrągowa wpadamy tak tylko, wie pan, na parę godzin zawsze.
Nie mam pojęcia.
Niedźwiedzia? Niedźwiedzia?
Nie, niedźwiedzia. I która to będzie łapa?
No przednia jakaś, nie wiem, prawa? Lewa?
Lewa, lewa.